Hej, cześć, siemanko, z tej strony Ginter i witam was w kolejnym odcinku z serii Resident Evil dwa w wersji zremakeowanej. Udało nam się wreszcie w poprzednim odcinku wydostać z tego całego komisariatu policji, z parkingu i tych wszystkich miejsc, które się ze sobą tam łączyły. I aktualnie jesteśmy w drodze, żeby uciec z tego całego miasta i koszmaru wraz z Adą Wong. Jesteśmy aktualnie w sklepie z bronią Kendo, który tutaj przeżywa rodzinną tragedię spowodowaną właśnie tą całą zarazą, epidemią, która zabiła jego żonę, a także córkę. No niestety, takie tutaj sytuacje y, są już nam znane z poprzedniej części, która tak naprawdę pokazała nam, jak bardzo mm, tragiczna może się okazać taka zaraza, nawet w wypadku zamkniętej przestrzeni y, jednego mm, wielkiego domu, gdzie chyba największą tragedię tam poniósł, poniósł architekt i jego cała rodzina. Ale jeżeli jeszcze, jeszcze nie jesteście na bieżąco z tamtymi wydarzeniami, zachęcam was do zapoznania się, link jest w opisie. A tymczasem my wraz z Adą Wong uciekamy z tego miejsca. Nie wiem, czy tam jeszcze cokolwiek mogę zobaczyć z tym Kendo, ale oni chcieli trochę prywatności, więc tą prywatność im damy. Ruszamy, Ada.
Heard of the Umbrella Corporation? They're a pharmaceutical company secretly making bioweapons. They have a virus. It turns people into indestructible monsters.
That explains the horrible things I've seen.
No i tego tyrana. Wygląda na to, że już się go pozbyliśmy, ale jasna cholera, to jakim kosztem?
And that's why I'm looking for Annette Birkin. She's the one at Umbrella responsible for unleashing the virus. I'm going to bring her down.
O proszę. Wiemy w takim razie, kim jest Annette, z którą prowadził wywiad tamten Ben. Okej, będziemy musieli iść przez jakieś kanały, tudzież metro. Tak to przynajmniej wygląda. Jakąś rurą będziemy tutaj szli.
This is how we get to Annette.
Based on what you've said, the sewer seems fitting.
Well said. After you.
Gee, thanks.
Czyli ich biuro mieści się w kanalizacji? To masz na myśli? No chodźmy w takim razie. Tak samo jak w ostatniej części, tak i tutaj chyba czeka nas droga do laboratorium.
Can't imagine a real scientist being down here.
According to H Q, this leads right into Umbrella's secret facility.
Come on. Sewers are run by the city. How could they have a facility without the authorities knowing?
Welcome to corporate America. Umbrella's controlled Raccoon City for years.
No to by wyjaśniało te wszystkie broszurki i, i dziwne wzmianki, które mogliśmy zauważyć wcześniej. Zresztą inne postacie już nam troszkę to komunikowały, że jakby szef policji był jakąś wtyką.
Też go akurat tutaj nie spotkamy, a możliwe by to było tylko i wyłącznie w kampanii Claire, do której przejdziemy dopiero e, po tym, jak wyko- wykonamy i skończymy sobie pierwszą część z perspektywy Leona.
Jesus! That an earthquake?
I sure as hell hope so.
No fajnie by było, gdyby to było trzęsienie ziemi, a nie jakiś kolejny potwór. Zaraz się pewnie dowiemy, co to...
What the hell?
Stay sharp. God only knows what's down here.
No, kolejna mutacja z pewnością, no co innego to by mogło być. No tam chyba nie przejdziemy, słuchaj. Był jakiś zakręt, o. No słuchajcie, jest tutaj e, nie bez powodu zapis umieszczony, który gra chyba od razu poleca mi zrobić. Czekajcie, czy... skąd ja przyszedłem? Tam coś zostawiłem. Okej, to czekajcie, pozwólcie, że się szybko cofnę i zobaczę, co ja tutaj mogłem ominąć. O, tutaj leży amunicja do pistoletu. I to tyle. Zapisu gry w ogóle tu nie ma, więc musiałem... E, dobrze, że sobie zachowałem kilka z nich. Na przykład nie robiłem zapisu pod koniec ostatniego odcinka, bo nie było tam maszyny do pisania, więc mam, na P mam tutaj zachowane jeszcze kilka takich e, taśm, które mi to umożliwią. E, dobra, odłożę sobie jedno leczenie, niech będzie to. Odłożę sobie granata, e, amunicję sobie zostawię, bo przeładujemy ją. Mój pistolecik. Mm, no i dobra, bierzemy w takim razie ze sobą jedną taśmę, sobie zrobię szybki zapis i za chwilę się widzimy. Dobra, no to idziemy. Okej, kolejne długie pomieszczenie. Tam coś jest? Coś tu do zebrania niby jest. Tylko gdzie? A, pewnie gdzieś tam dalej. O! Nie, wydawało mi się. Ada, gdzie ty jesteś? Czemu cię nie widzę? O, idzie, dobra. <laughs> Już się zmartwiłem delikatnie. A tutaj mi dopiero dajecie zapis gry, tak? Żebym się specjalnie cofnął i go, i go ten, dopiero teraz użył. Słuchajcie, po waszym, po moim trupie. Nie zamierzam teraz się tam specjalnie cofać. O Jesus.
Again?
It's not too late to turn back, Leon.
No chance. You're stuck with me to the end.
Mm. Skoro tak mówisz. O rany. Mamy taki kawał zeskakiwać? O.
Ugh. You sure this is the right way?
Unfortunately.
Wait there.
No nie.
Jesus Christ.
Chyba sobie jaja robisz.
Leon! Get out of there!
No, niczym Gaping Dragon z Dark Soulsów pierwszych, co? Dobra, spadamy. Czas na ucieczkę, słuchajcie. O nie! Musimy unikać jego ataków,
Holy shit!
żeby nas nie zeżarł. Nie! O! Nie! O, ledwo. Dobra, może teraz na... Prawo, lewo, prawo, lewo, nie wiem. Prawo. Nie, no nie wiem. Uh. Wgryzł się w rurę. Pistolecik? Uhuhu. Będzie co jeść.
Chew on that, you overgrown son of a bitch.
<laughs> Cudnie. Dobrze, że akurat się trafiła taka rura z gazem łatwopalnym. No dobra, mogło się to skończyć gorzej. O, widzę, że Ada już nas dogoniła.
Leon, up here.
Cudnie.
What the hell was...
Just get up here.
Swoją drogą, słuchajcie, to, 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 to miejsce jest takim <laughs> elementem, w którym się dość często ginie, bo tutaj, żeby ogarnąć, że trzeba biec na prawo i lewo, to jest bardzo mało czasu na to. Można by to nawet do quick time eventów trochę przyrównać, nie ukrywam.
Can't say I didn't warn you.
You said the virus turned people into monsters, not reptiles.
Fair point. I'm just impressed you made it in one piece.
Sam jestem pod wrażeniem. Głównie, że za pierwszym razem, ale zawsze coś. To co, jedziemy na dół. To jest winda do laboratorium, tak? Już bez żadnych niespodzianek, mam nadzieję. O, okej.
So let me get this straight. Umbrella sells monsters like that to who? Our military? Somebody else's?
They don't sell the monsters. They sell the viruses that make them. And Annette is who makes the viruses. Scary as that alligator was, Annette's far more dangerous.
No to nie mogę się doczekać spotkania z nią. Najpierw szalony facet, teraz szalona kobieta. Co mogliby zyskać razem? Że Wesker to nam zniknął akurat po, po poprzedniej części. Ciężko powiedzieć, co się z nim teraz dzieje. Leon go nawet nie poznał.
A, kolejny zapis. Raczej miejsce, w którym mogę go dokonać. Nie mam tu skrzynki, więc yy, z, posiłkuję się tą taśmą, którą ze sobą zabrałem. O. No dobrze. W takim razie chodźmy zobaczyć, co kryje się dalej.
Definitely William's handiwork.
Identify yourself.
Annette Birkin.
She's who we're looking for?
Not much time. Need to dispose of it.
We're here for the G-Virus.
That's not gonna happen.
I'm warning you, Doctor.
Oh, yeah?
Hey!
Stop! You'll never get the G-Virus!
I didn't expect that from a scientist.
Ah.
Leon.
Forget about me. Just go. Stop her before she gets away. Ugh.
I'm right outside the facility, in pursuit of Annette. If it's not on her, it must be in the nest. Once it's in hand, I'll call for extraction. You can run, Annette, but you can't hide.
No i słuchajcie, wcielimy się teraz w Adę, Adę Wong i będziemy ścigać Annette już za, e, z perspektywy właśnie Ady. To w ogóle dość ciekawa sytuacja, bo zobaczcie, że tutaj mm, spaliła jakieś zwłoki Annette. Jestem ciekawy, czy jest to jakieś nawiązanie do nierozprzestrzeniania się Crimson Headów, na przykład w Residencie pierwszym musieliśmy palić zwłoki albo rozsadzać ich głowy, żeby nie doszło do mutacji. Czy jest to po prostu coś innego związanego już z tym całym wirusem G, czyli jakimś nowym rodzajem wirusa, którego jeszcze nie do końca kojarzymy. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w ostatnim odcinku Residenta pierwszego znaleźliśmy notatkę, która była kierowana właśnie y, ze strony Williama Birkina. I możemy wnioskować, że jest to ktoś spokrewniony z tą Annette, I ona tutaj sama wspominała o Williamie, którego to jest dzieło. I prawdopodobnie będziemy mogli też tutaj dowiedzieć się czegoś więcej. No tam też czytaliśmy poniekąd o wirusie G, który ma być absolutnym hitem <laughs> w odróżnieniu od wirusa T, który dużo, dużo, dużo lepsze efekty ma za sobą nieść. I zresztą już te efekty jesteśmy w stanie widzieć. No, między innymi pierwszy boss, z którym się przecież starliśmy. Ten mutant, jak go tam wtedy nazwałem podczas walki w piwnicy. Dobra, już bez zbędnego gadania możemy iść do góry. Też w ogóle taka ciekawostka, że Ada też była wspomniana w pierwszej części w jednej z notatek. Była ona nawet yy, hasłem tam do jakiegoś konta w laboratorium, więc nie jest to też przypadkowa osoba. Na pewno warto by było to zaznaczyć. Wizualizator E M F. Nowa, nowy sprzęt, z którego będziemy korzystać. Urządzenie wykrywające pola elektromagnetyczne i wyświetlające je na ścianach. Umożliwia zdalne sterowanie urządzeniami elektronicznymi. Spoko.
It's secret weapon time.
No dobra. W takim razie możemy sobie zhakować, jak to dokładnie działa. Tutaj prowadzimy jakiś system. Okej, i możemy dzięki temu zhakować sobie jakieś urządzenie. Tym razem doprowadziliśmy chyba tylko do tego, żeby aktywować sobie coś takiego. Ale możemy tutaj jeszcze doprowadzić chyba do przeciążenia. Dosłownie do wybuchu.
Candy from a baby.
Pięknie. W takim razie idziemy przed siebie. Nie mamy zielonego pojęcia, dokąd mogła udać się Annette. No ale mamy nadzieję oczywiście się tego niebawem dowiedzieć. Tutaj prosta zabawa w taki mini rentgen. Są karaluchy tutaj w ogóle? Zabawa w taki mini rentgen, gdzie będziemy chcieli przedostać się do końca. Właśnie bawiąc się tym wizualizatorem. Nie wiem, czy tutaj nie ma takiego osiągnięcia w ogóle za korzystanie tylko i wyłącznie z tego wizualizatora i nie strzelanie do tych zombiaków, więc możemy zrobić takie wyzwanie, w którym będziemy próbować bez eliminowania zombiaków yy, przejść ten cały segment. Zobaczymy, czy mi się to uda, bo gramy też na hardkorze, warto nadmienić, więc nie będzie to takie łatwe. Wrześniowa inspekcja, tydzień pierwszy. Zamówienie poszło już w zeszłym tygodniu, ale bransoleta z identyfikatorem wymaga niezwłocznej wymiany. Bez niej nie mamy dostępu do niektórych miejsc w placówce głównej. Innymi słowy, ja i moja ekipa nie możemy dostać się w miejsca, w których musimy być, żeby dobrze wykonywać naszą pracę. Więc nie chcę słuchać oskarżeń o brak zaangażowania z mojej strony. Okej, potrzebujemy jakiejś bransolety z identyfikatorem, żeby się poruszać po jakiejś placówce. Nie do końca jest to dla nas chyba e, oczywiste, o co dokładnie chodzi. Dobra, panie zombie. On w ogóle porusza się dość wolno.
Dobra, ym... To ja tutaj muszę zhakować. To już zhakowałem. Tam idzie jeszcze jakieś połączenie jedno? Czy to... O, o, dobra, on jednak jest w stanie biec. Coś z tymi drzwiami muszę zrobić zdecydowanie. Nie, bo to jest, tu już to coś już aktywowałem, tylko bym chciał sobie tego zombie tutaj ominąć. Dobra, czy te drzwi są otwarte? Nie są otwarte. Panie zombie, czy ty wiesz, co ja muszę zrobić? Mogę tu coś przekierować. Tylko tu chyba muszę jeszcze... Yy... A tutaj musimy zmienić bieg. Dobra, udało się. No, z zombiakiem w pomieszczeniu to jest dużo bardziej emocjonujące, niż jakbym miał to robić bez niego. Zobaczymy, jak to pójdzie. Tutaj dostaję amunicję, ja ją tylko będę zbierać... Yy... Tak for fun, skoro nie będzie, będziemy próbować bez strzelania w zombiaki. No, będzie to dużo trudniejsze, tutaj niekiedy będą takie bardzo wąskie korytarze. Chociaż widzicie, że to jest chyba specjalnie tak zrobione, żeby dało się to zrobić właśnie bez eliminowania zombiaków. O szlak. Dobra, teraz to się nieźle wpakowałem. Dobra, panie zombie. Nie szalej mi tu. Czy ja stąd wyjdę? A, tu można w kółko było ich zrobić. Okej. Super. Kolejny. Dokąd ten kabel prowadzi? Kurde, kurde, kurde. Powiem wam, że nie jest to takie proste się tu poruszać. Nie, no nie mam szans, przecież tutaj jest ich za dużo. Jeszcze wiedząc, że oni mogą mnie bardzo łatwo wyeliminować, to ja tu już w ogóle zaraz oszaleję. Dobra, mamy pierwszy element. Dobra, aktywowałem drzwi. Mamy flashbanga. Więc w ostateczności go użyję. Nie wiem, czy flashbang się też liczy, nie? Jako jakaś... O! Ale dr- dribbling, nie? No i lipa. Używam flashbanga, już trudno.
On nie wybuchnie? Pękł. Dobra. Jakoś poszło. Wszystkie zombie mamy tutaj. Teraz tylko muszę patrzeć, czy kabel jest cały czas żółty. O nie, jeszcze jeden tam jest. Złapie mnie, co? Złapie mnie. No niestety. Nie będzie to takie proste w tym wyzwaniu. Dobra, tu idzie cały czas żółty kabel, więc jest git. Bo ja gry chyba nawet nie mam tam... Nie, zapisałem przed tym segmentem całym, który teraz robimy. A drzwi są po prostu zielone od razu. Mam nadzieję, że jakieś leczenie tutaj będzie gdzieś. O, zobaczcie, jest i ona.
Got you now.
Ona chyba czuje się dość bezpiecznie, idzie takim spokojnym krokiem.
Always been good at running, Annette. Give you that.
Dobra, daj mi jakieś leczenie jeszcze. To będzie, będę się czuć troszkę lepiej. Słyszeliście ten dźwięk? Brzmiało mi to znajomo. O, proszę.
Persistent bastard, aren't you?
Dobra, ty, skąd ja mam tego? Przekieruj to, przekieruj to. Jeszcze raz. Nie! O nie, ja go jeszcze raz muszę teraz ominąć. Jak ja mam to zrobić tutaj? Bo to już w ogóle, teraz się tak wpakowałem. Czy on mnie tutaj jak nic dopadnie. Dobra. No, nie ma szans. Daj mi przejść, daj mi przejść. Uh, <laughs> udało się. Pytanie, czy udamy, czy, czy tam jeszcze dużo z mi zostało do tego, żeby przejść ten segment faktycznie bez korzystania z broni. Tam widzę, że jeszcze będę musiał chyba jakiś yy, bieganinę w kółko inicjować. Okej. Dobra, coś tutaj jest. Jest jakiś system. Mamy zasilanie. O nie. Nie ma tutaj jakiejś tej? Nie ma. Szlag by cię. Możesz na chwilę się zatrzymać? Tak, tak na, na, na chwilkę, totalną chwilkę, kolego, no. Dobra. Jest tuż obok. Dobra, aktywowaliśmy ten. Musimy teraz sobie <laughs> tylko nadrobić. Nie! A dobra, jakby on... O, o, idealnie, idealnie.
Z którą stronę idzie? Z tej, dobra. Wybornie. I co ja muszę tu zrobić teraz? Jeszcze mam te, te kratki tutaj? No chyba <laughs> sobie żartujesz! Dobra, musimy go zbejtować na hita. W sensie, o, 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 właśnie, żeby coś takiego zrobił. Tylko on teraz jest w takim miejscu, że ja się nie czuję wciąż zbyt bezpiecznie. O, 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 teraz, teraz, teraz. A, po prostu mogłem przeskoczyć. Myślałem, że ja będę musiał tam jeszcze nawalać sobie tą akcję, żeby do tego dotrzeć. <laughs> Ale na szczęście jest git. Dobra. Mam tylko serio nadzieję, że ten flashbang mi nie zepsuje tego wszystkiego, no bo w końcu z niego skorzystałem, nie? Dobra, zapisałem sobie grę, więc w razie czego mamy już tam jakiś postęp e, zapisany po prostu. Dobra, tutaj coś jest do podniesienia. Chciałbym leczenie, nie ukrywam. Bardzo by to było dla mnie wskazane. No i tak idzie nam całkiem nieźle, jako bez problemu, jak, jako że cały czas jesteśmy w tym pierwszym podejściu. Tutaj był shop, tak, taka ciekawostka, ale już go rozwaliłem w moim pierwszym przejściu gry. Może nie o tyle pierwszym, co poprzednim. Tym, w którym już wszystkich się wyzbyłem. Zrobiliśmy de- deratyzację, ale to były shopy. Wrześniowa inspekcja, tydzień drugi. Właśnie dostaliśmy nową bransoletę i możemy wreszcie zacząć oględziny miejsca rozbiórki. Wracając do sporządzonego wcześniej raportu dotyczącego spalarni, to nic takiego. Prawdopodobnie jakiś większy odpad. Sam pójdę to sprawdzić, gdy tylko skończę ten raport. Okej. Będzie trzeba się rozejrzeć, o, o czym tu oni dokładnie mówią. Dostali oni jakieś nowe bransolety, więc nie wiem, czy ta bransoleta na przykład w tej spalarni się nie znajduje. Będziemy musieli luknąć. Dobra. Tak to tutaj nie wygląda, jakbym coś mógł podnieść dodatkowego. O! Zobaczcie, faktycznie jest tu jakieś ciało, które ma przy sobie bransoletę z identyfikatorem pierwszego szczebla. O.
Bravo. Gonna burn me alive now?
You'll never get your filthy hands on the G.
I'm not the only one after it. You realize that.
And you won't die alone.
Okej. Mamy minutę, słuchajcie, żeby wydostać się z tego piekła. Dobra, musimy tylko przekierować zasilanie w odpowiednie miejsce, które sprawi, że brama będzie zasilona. Dobra, numer jeden.
Dobra, musimy wszystkie te systemy przeciążyć. Nie powinno być to trudne. Dobra, i wydaje mi się, że jak to sobie obrócę, to powinniśmy być w stanie już mieć wszystko przeciążone. Szybko, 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 szybko. Pięknie.
That bitch knows what she's doing.
No wie, wie. Byłem przekonany, że nie jest ona świadoma tego, że za nią podążamy. Tymczasem widzicie zresztą, co tu się dzieje.
Visitor clearance confirmed. Your I D is authorized until October first. Please return before this date.
Not gonna happen.
Okej. A, no dobra. <laughs> Chciałem być dobry. E, dobra, tam mamy jakieś drzwi. Tutaj jest jeszcze jakiś korytarz. Ale i tak luknę, mimo że nie, nie pokazuje mi, jakby coś tutaj było. I faktycznie nic tu nie ma. Nasz pierwszy szczebel y, jest sygnowany jako gość, z tego co widzę. Dobra, Net, gdzie jesteś? Hmm. To nawet nie wygląda jak laboratorium. Wciąż jakbyśmy byli na jakichś y, zaawansowanych kanałach. Z jeszcze jakimś, nie wiem, rozdrabnianiem. Wow.
Enough with this cat and mouse game.
The game is over. You lost.
Tell me, is your husband still alive? Or did you kill him so you could take credit for G?
Interesting theory.
If you don't cooperate, I'll get a sample from the nest.
Over my dead body.
Where's Leon when I need him?
Nagle Leon jest potrzebny, no kto by pomyślał. <laughs> No spójrzcie tylko. No niestety, chyba ten flashbang, słuchajcie, to już było za dużo. Szkoda. Naprawdę szkoda.
Ada.
Ada? <sighs> Damn it.
Ale opatrzyła nas. Więc w jakimś tam stopniu jej zależy na Leonie.
Ada? Where are you?
Mimo że wydawałoby się, że ma ona troszkę gdzieś, co się z nim stanie, czy on nie pójdzie, czy coś zrobi, czy nie zrobi, nie? Jakby był tylko takim losowym tutaj policjantem, który gdzieś tam przeżył akurat. A tu proszę. Jakieś wrażenie musiał wywrzeć pozytywne. Dobra, widzę, że tędy już się nie przedostaniemy tą samą drogą. Będziemy musieli zatem znaleźć jakąś inną. Tutaj jest jakaś winda, której chciałem użyć w pierwszej kolejności. Nie wiem, czemu Ada z niej nie chciała skorzystać od razu. Może nie chciała pójść jakąś oczywistą ścieżką. Tuż za Anetką. Dobra, słuchajcie. Dzisiaj krótszy odcinek akurat, ale takie też się zdarzają na łamach tej serii. No, czasami są dłuższe, czasami krótsze, no ale mniej więcej jest to zawsze te trzydzieści około minut. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zachęcam was do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco. Seria z Resident Evil dwa pojawia się regularnie co dwa dni o godzinie szesnastej, a więc dzięki subskrypcji na pewno nie przegapicie kolejnego odcinka, a także wesprzecie mój malutki kanał. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych epizodach i przygodach Leona w tym wypadku. Cześć!